Kobiece ciało przez wiele stuleci uważane było za niedoskonałą formę idealnego męskiego ciała. Podobno już w łonie matki płód dziewczynki zaczynał się deformować. Po urodzeniu dzieci płci żeńskiej miały niestabilne humory, które niezbędne były do zachowania dobrego zdrowia. Kobieta w przeciwieństwie do mężczyzny była zimna i wilgotna. Krew menstruacyjna miała wspomóc biedny kobiecy organizm, aby zrównoważyć płyny humoralne. I naturze wychodziło to perfekcyjnie. Według nowożytnych badań kobiety rzadziej zapadały na niektóre choroby dzięki regularnemu cyklowi wymianie krwi. Była też inna, mniej przyjemna strona medalu. Z powodu menstruacji uważano, że kobiety mają bardziej nerwowe, a nawet histeryczne temperamenty, co było jednostką chorobową. Nie potrafiły logicznie myśleć, ani tym bardziej oprzeć się pierwotnym instynktom. Ich rozwój moralny i fizyczny porównywalny był do wiecznych dzieci, skazując się na bycie pod kuratelą rozumnych mężczyzn. Część filozofów oraz medyków szła dalej, jakby samo porównanie do dzieci było za małym upokorzeniem. W wydanej w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku książce zauważono, że kobiety są na ogół bezmyślnymi istotami i rzadko zastanawiają się nad tym, co mówią, ponieważ kierują się wyłącznie emocjami. Już pierwsze cywilizacje na żyznym półksiężycu pisały o okresie. W jednym z zaklęć sumeryjskich czerwony demon uniemożliwiał dziewczynie rozluźnienie jej miesięcy. Za czasów trzeciej dynastii z Ur kobiety pracujące przy świątyni dostawały w miesiącu sześć dni wolnego. Dla porównania mężczyźni wolne mieli zaledwie trzy dni. Pierwsze też cywilizacje wytworzyły w swoich kręgach menstruacyjne tabu. Kobiety nie mogły wchodzić do świątyń i pałaców. Mieszkanki królewskich haremów musiały opuszczać pałac lub przynajmniej nie mogły zbliżać się przed obliczem króla przed rytuałem uzyskania łaski przez bogów. Od dłuższego czasu jest debata na temat nazewnictwa okresu. Starsza terminologia określa kobiety menstruujące jako nieczyste. Dzisiaj zaczyna się to podważać jako błędy w tłumaczeniu. Na stan dzisiejszej wiedzy w języku akadyjskim występowały trzy słowa kluczowe: harisztu, musukatu oraz urusztu, które można tłumaczyć jako kobieta ciężarna oraz podczas miesiączki. Słowa mają w sobie czasowniki, które dodatkowo dodają pejoratywnego znaczenia nieczystości. Na glinianej tabliczce z okresu środkowo-babilońskiego zachowała się mapa miasta Nippur. Jedna z bram położona przy Eufracie podpisana jest jako dla nieczystych kobiet, co sugerować może, że było to miejsce rytualnego obmycia kobiet po okresie oraz po połogu. Antyczna myśl próbowała wyjść naprzeciw potrzebom kobiet. Najwięksi myśliciele greccy oraz rzymscy pisali o miesiączkach i ich teoriach.
Hipokrates, ojciec medycyny, uważał, że kobiecy okres miał kluczowe znaczenie dla równowagi humoralnej. Według niego były cztery humory: krew, flegma, żółć i czarna żółć. Jeżeli w ciele człowieka płyny były zrównoważone, była to oznaka dobrego zdrowia. Nadmiar krwi powodowały zawroty i bóle głowy, gorączki oraz przyspieszone tętno. Kobiety w sposób naturalny pozbywały się nadmiaru krwi w ramach menstruacji. Późniejszy Arystoteles dołożył do tej wiedzy fakt, że delikatniejszy organizm kobiety nie potrafił przetrawić całej energii, więc pozbywał się jej wraz z comiesięcznym krwawieniem. Kobiety potrafiły zmieniać krew na pożywienie jedynie w czasie ciąży, kiedy musiały wykarmić swoje nienarodzone dzieci. To też Arystoteles po raz pierwszy wysunął teorię o mniej przystosowanym organizmie od męskiego. Według niego pierwsza miesiączka występowała w zależności od stref klimatycznych. Dziewczęta w cieplejszych rejonach dostawały okresu szybciej niż dziewczynki w zimniejszych terenach. W starożytnym Rzymie zapisali się w historii Pliniusz Starszy oraz Galen. Ten pierwszy napisał wielką pracę o historii naturalnej podzieloną na trzydzieści siedem ksiąg. W dwóch księgach Pliniusz zawarł teorię na temat okresu. Zazwyczaj jednak przywoływana jest tylko siódma księga, która szczególnie negatywnie miała podchodzić do tego tematu. Krew menstruacyjna, będąc nieczystą wydzieliną kobiecego ciała, ma moc niszczenia i psucia wszystkiego, z czym się zetknie. Jej obecność powoduje, że owoce opadają z drzew, ostrza stali i połyskliwy blask kości słoniowej matowieją, a psy tracą zmysł węchu. Nawet dotyk kobiety miesiączkującej sprawia, że lustra tracą swój połysk, ostrość stali tępieje, a powietrze wypełnia się nieznośnym zapachem. W dwudziestej ósmej księdze Pliniusz zaś odchodzi od magicznej natury menstruacji i pisze o chorobach, które mogą być zaleczone dzięki menstruacji. Ponadto daje pomysły na lekarstwa, które można użyć przy problemach ginekologicznych. Galen z kolei w swoim traktacie medycznym wskazał, że menstruacja była związana z macicą, która według jego twierdzeń odpowiadała za wytworzenie wrodzonej krwi, mającej wspierać rozwój potomstwa. W tradycji żydowskiej niewiele miało się zmienić. Według Starego Testamentu kobieta podczas swoich dni była uznawana za nieczystą przez siedem dni. Wszystko, czego dotknęła, stawało się skażone, a każdy mężczyzna, który ją dotknął, również stawał się nieczysty aż do zachodu słońca. Jednak gdy mężczyzna zbliżał się do niej w małżeńskim obowiązku, jego nieczystość trwała aż siedem dni. Był bowiem uważany za tego, który bezpośrednio zetknął się z jej krwią, źródłem rytualnej nieczystości. Jeżeli jakiś mężczyzna obcuje z nią wtedy, to jej nieczystość udzieli się jemu i będzie nieczysty przez siedem dni. Każde łóżko, na którym się położy, będzie nieczyste. W Księdze Rodzaju można przeczytać, co mówi Rachela o swojej miesiączce. Rzekła do ojca: nie bierz mi tego za złe, panie mój, że nie mogę wstać, gdyż mam kobiecą przypadłość. Natomiast w Księdze Liczb posunięto się jeszcze krok dalej. Na czas okresu kobieta była wykluczona ze społeczeństwa.
Jezus miał zasiać ziarenko niepewności dotyczące traktowania kobiet. Zgodnie z przekazem świętego Marka, pewna kobieta cierpiąca dwunastu lat z powodów krwotoków szybko musnęła szaty Chrystusa, próbując pozostać niezauważoną. Jezus zapytał się, kto to uczynił, a dopiero wtedy kobieta wyszła z ukrycia. Uzdrowił ją, co miało głębsze znaczenie w kontekście postrzegania kobiet cierpiących na tego rodzaju dolegliwości. Czy zatem w tradycji chrześcijańskiej miesiączka nie była tematem wstydliwym i nieczystym? W początkowym okresie chrześcijaństwo było pod wpływem żydowskiej tradycji, która uznawała menstruację za stan nieczystości rytualnej. Dionizy z Aleksandrii pisał: Co do menstruacji kobiet, jeśli chodzi o ich wchodzenie do domu Bożego, to zbędne by mówić. Uważam bowiem, że kobiety wierne i pobożne, będąc w tym stanie, nie ośmielą się przystąpić do stołu świętego, ani dotykać ciała i krwi Chrystusa. W średniowieczu do kobiety krwawiącej podchodzono na różne sposoby. Jedni uważali, że jest nieczysta, posuwając się nawet do twierdzenia, że dziecko poczęte w trakcie miesiączki będzie trędowate lub w inny sposób przeklęte, a sam akt małżeńskiej miłości w chwilach niedyspozycji był uznawany za grzech, choć nie potrafiono sklasyfikować w hierarchii tego występku. Krew była napiętnowaniem kobiety za grzech pierworodny i pokazaniem jej niższości wobec perfekcyjnego mężczyzny. W pięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku doszło do wymiany poglądów pomiędzy Augustynem z Canterbury a papieżem Grzegorzem pierwszym. Papież jawi się jako osoba o rewolucyjnych poglądach. Uważał, że miesiączka nie powinna być traktowana jako coś nieczystego, gdyż jest to tak samo naturalne jak jedzenie. Uważał też, że kobiety powinny mieć prawo uczestnictwa w mszy świętej, a jeżeli tylko taka była jej wola, mogła przystąpić do sakramentu Komunii Świętej. Z perspektywy czasu okazało się, że mało co się zmieniło, a słowa papieża zostały zapomniane. Kobiety menstruujące traktowane były przynajmniej tak, jak osoby chore. Na kobiece przypadłości zalecano upuszczanie krwi, tak jak zresztą na każdą chorobę, która spowodowana była nierównymi humorami. Prawdopodobnie pierwszą kobietą, która pisała o miesiączce, była święta Hildegarda. Uważała, że okres jest całkowicie naturalnym i pożądanym stanem. To właśnie dzięki menstruacji kobieta pozostawała w pełni sił witalnych. Albert Wielki łączył filozofię Arystotelesa z teologią katolicką. On lub jego uczeń pod koniec trzynastego wieku napisał traktat medyczno-filozoficzny Secreta Mulierum. W tekście oczywiście nie ominięto tematu fizjologii kobiet. Już na wstępie podkreślono miejsce kobiet w zdominowanym przez mężczyzn świecie. Autor zauważa, że menstruacja występuje raz w miesiącu z powodu zimnej i wilgotnej natury kobiety. Po barwie miesiączki można było zobaczyć naturę. Te z krwistymi były zdrowymi i prawymi damami, natomiast nierządnice potrafiły krwawić na inny kolor. Jednak obojętnie jak bardzo poważana była kobieta, jej menstruacja potrafiła niszczyć płody i torturować męskie dusze.
Do poronień dochodziło, gdy kobieta za dużo chodziła, a więc jej macica była narażona na zniszczenie. Jednak to nie wszystko. W swoim monumentalnym dziele snuł opowieści pełne specyficznych spostrzeżeń. Kobiety są tak pełne jadu w czasie menstruacji, że zatruwają zwierzęta samym spojrzeniem, zarażają dzieci w kołysce, a ilekroć mężczyźni odbywają z nimi stosunek, stają się trędowaci, a czasem nawet chorują na raka. W renesansie podstawą poznawania kobiecego ciała stała się medycyna oraz sekcja zwłok. Teologowie owszem dalej mieli swoje zdanie, ale coraz częściej ich teorie były podważane. Zresztą antyczna wiedza medyczna również zaczęła być kwestionowana. Flamandzki uczony z pierwszej połowy szesnastego wieku podważył znanego i cenionego Galena, uznając, że rzymski lekarz nigdy nie wykonał chociażby jednej sekcji zwłok, więc niektóre jego teorie były błędne. Najpierw obalono średniowieczne mity. Krew menstruacyjna przestała być nieczysta. Szesnastowieczny medyk z Paryża stwierdził, że jest to najpiękniejsza, najczystsza i najdoskonalsza krew. W uniwersalnym słowniku z tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego roku Antoine Fortier pisał: Pewne jest, że krew menstruacyjna jest taka sama jak ta, która znajduje się w tętnicach i żyłach. W kolejnym stuleciu dodano: jest taka sama jak ta, która płynie we wszystkich naczyniach ciała ludzkiego. Na pewno w stanie naturalnym nie jest zepsuta, jest czerwona i żywa. Miesiączka, niegdyś uznawana za kwestię drugorzędną, stała się kluczowym elementem w chronologii życia kobiety. Pierwsze krwawienie najczęściej występowało pomiędzy dwunastym a czternastym rokiem życia, a ustawało po czterdziestce. Angielska położna Jane Sharp w siedemnastego wieku pisała: Miesięczne przeczyszczenie u kobiet są kwiatami ich łona. Zaczynają się w wieku czternastu lat i trwają do czterdziestu pięciu. Jest to oznaka ich zdrowia. Uważano, że młodsze i starsze kobiety menstruowały w różnej fazie księżyca. Jednak, wbrew powszechnej opinii, nie oznaczało, że wraz z pierwszym okresem dziewczynka stawała się dojrzałą kobietą zdolną do aktywności seksualnej. Teoretycznie prawo kanoniczne dopuszczało małżeństwa dwunastoletnich dziewczynek. Zalecano jednak odczekać po pierwszej miesiączce około roku, czasem dwóch, do unormowania częstotliwości krwawienia. Wtedy młoda dama stawała się w oczach ówczesnych w pełni ukształtowaną kobietą. Nie można zapomnieć o ekstremistach, którzy w swoich kręgach szeptali o nienasyconych dziewczynkach, które chorują na histerię. Według Roberta Bartona z przełomu szesnastego i siedemnastego wieku dziewczynka po pierwszej miesiączce była całkowicie zdolna do rozrodu. Co więcej, dla jej zdrowia lepiej było, aby wyszła za mąż wcześniej niż później, ponieważ wraz z pierwszą miesiączką dziewczynka zaczyna odczuwać niepohamowany żar namiętności. Najbezpieczniejsze było dla niej, aby zaspokajała swoje pragnienie z mężem, a nie z pierwszym lepszym napotkanym mężczyzną, co miało zdarzać się bardzo często. Jeżeli jednak dziewczynka była zmuszana do abstynencji, zaczynała chorować na histerię lub inne choroby, na przykład padaczki.
A co jeśli krwawienie występowało za wcześnie lub o wiele za późno? W przeszłości wierzono, że jeśli dziewczynka dostała swój pierwszy okres przed dwunastym rokiem życia, mogło to sugerować, że w przyszłości stanie się niemoralną kobietą. Za przedwczesną menstruację obwiniano rozpustne książki, czasopisma oraz dotykanie intymnych części ciała. Z kolei późna miesiączka była uznawana za bardzo niebezpieczną, ponieważ krew, która nie mogła się wydostać, miała rzekomo psuć się, co zagrażało zdrowiu i życiu. Wierzono również, że kobiety, które nie miały miesiączki, częściej zapadały na raka. W takich przypadkach zalecano, by kobieta wyszła za mąż, gdyż przypuszczano, że małżeńskie obowiązki miały pomóc w przywróceniu prawidłowego cyklu menstruacyjnego. Nieregularne miesiączki zdarzały się często, mogły być spowodowane młodym wiekiem, silnymi emocjami oraz chorobami. Jeżeli taka nieregularność była rzadka, wtedy nie było obawy, ale jeśli utrzymywała się przez dłuższy czas, zalecano obserwować ciało i szybko skontaktować się z lekarzem, który specjalizował się w kobiecych chorobach. Osobisty lekarz królowej Marii Teresy wypracował ponad czterdzieści receptur na wywołanie miesiączki, załagodzenie bólów i zbyt mocnych krwotoków. W podobnym czasie w Anglii Nicholas Culpeper opublikował leczniczą księgę zielarską, w której opisał trzysta dwadzieścia pięć roślin. osiemdziesiąt stosowano w celu wywołania menstruacji, a pięćdziesiąt jeden w celu jej zatrzymania. Maria Tudor, znana również jako Krwawa Mary, już od momentu pierwszej menstruacji zmagała się z ogromnymi trudnościami. Jej cykle były nie tylko nieregularne, ale również wyjątkowo bolesne. Dodatkowo cierpiała na epizody głębokiej depresji, a jej głos, jak sądzono, brzmiał niepokojąco męsko. Współczesna medycyna spekuluje, że mogła cierpieć na takie choroby jak zespół policystycznych jajników, endometrioza, przedmiesiączkowe zaburzenia dysforyczne oraz ciąża urojona. Mimo niewyobrażalnego cierpienia Maria nie zaznała współczucia. W oczach swoich współczesnych była postrzegana jedynie jako histeryczka. Jeżeli żadne medykamenty nie potrafiły pomóc, zalecano upuszczanie krwi. Markiza de Sévigné w tysiąc sześćset siedemdziesiątym dziewiątym roku pisała do córki, że pod koniec cyklu przez dwa miesiące zalecano kurację oczyszczającą. W tej sytuacji pojawił się jednak pewien problem. Do lekarzy wykonujących rutynowe upuszczanie krwi często zgłaszały się młode dziewczyny, które w ten sposób próbowały przerwać niechcianą ciążę. Medycy zalecali ostrożność i unikanie zabiegu u pacjentek przychodzących samotnie, gdyż mogły być ciężarne. Edykt Henryka drugiego przewidywał najwyższy wymiar kary – śmierć dla kobiet, które dopuściły się aborcji. Na nieświadomych medyków również czekała kara. Menstruacja w epoce nowożytnej była ściśle powiązana z kwestiami rozrodczymi, szczególnie istotnymi w rodzinach arystokratycznych i królewskich. Jej przebieg często pozostawał pod kontrolą rodziców lub mężów, a w najważniejszych rodach traktowano ją jako sprawę o znaczeniu państwowym. Nierzadko temat ten wychodził poza granice prywatności, stając się przedmiotem międzynarodowej uwagi. Katarzyna Medycejska otaczała swoją najstarszą córkę Elżbietę Walezjuszkę wyjątkową troską.
Po jej ślubie z królem Hiszpanii Katarzyna nakazała przesyłać szczegółowe raporty dotyczące menstruacji córki. Wyjeżdżając z Francji, Elżbieta prawdopodobnie była jeszcze przed swoją pierwszą miesiączką, więc nie było pewne, co czas przyniesie. Dwa stulecia później Stanisław Leszczyński miał rozpowiadać, że jego córka ma regularny okres, więc jest święcie przekonany, że Ludwik piętnasty doczeka się z nim gromadki dzieci. O swoich okresach co miesiąc musiała raportować do matki Maria Antonina. Po prawie ośmiu latach małżeństwa wreszcie miała dobrą wiadomość. Nie będę całkowicie przekonana aż do pierwszych dni przyszłego miesiąca, kiedy nadejdzie czas drugiego cyklu. Tymczasem jednak wierzę, że mam dobre powody do optymizmu. Nigdy wcześniej nie spóźniałam się. Wręcz przeciwnie, zawsze byłam punktualna, a nawet przed czasem. W marcu moje dni rozpoczęły się trzeciego, a teraz mam już dziewiętnasty i wciąż nic. Miesiąc później potwierdzono pierwszą ciążę królowej. Akuszer po badaniu stwierdził, że Austriaczka rozpoczęła właśnie trzeci miesiąc ciąży. dziewiętnastego grudnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego ósmego roku powiła zdrową córeczkę. Jednak nie zawsze Maria Antonina miała dobre wieści. Na wiosnę tysiąc siedemset siedemdziesiątego dziewiątego zachorowała na odrę. Przez cztery miesiące jej okres całkowicie zanikł. Było to bardzo niepokojące, gdyż królowa jeszcze nie zabezpieczyła dynastii synem. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło i w sierpniu napisała do matki, że okres jej wrócił. Nieuchronnym etapem w życiu każdej dojrzałej kobiety była menopauza. Przychodziła niespodziewanie, często budząc lęk i niepokój, ale dla kobiet z najwyższych warstw społecznych oznaczało coś więcej. Kres ich wartości na matrymonialnym rynku, chyba że gra toczyła się o władzę. Dla Anny Jagiellonki ten moment nadszedł w wieku pięćdziesięciu lat, o czym z surową precyzją donosił nuncjusz papieski. Dwa lata później Anna stanęła na ślubnym kobiercu, nie z miłości, lecz dla polityki. Może jednak gdzieś w głębi serca wciąż tliła się nadzieja, że uda jej się urodzić dziecko, które ocali przyszłość Rzeczpospolitej. Medycyna bowiem znała przypadki, w których kobieta bez miesiączki zachodziła w ciążę. Dlatego żadna zdesperowana kobieta nie chciała myśleć, że akurat jej się nie uda, bo nadzieja umierała ostatnia. Sara Churchill wiosną tysiąc siedemset trzeciego roku, mając czterdzieści dwa lata, pisała do męża, że może spodziewają się dziecka. Zaledwie kilka miesięcy wcześniej, w lutym zmarł ich jedyny syn, więc para widziała w tej nadziei swoją ostatnią szansę na potomstwo. Książę w listach nieustannie dopytywał, czy nie nadeszła już wizyta, której tak bardzo się obawiali. Jednak miesiączka nie miała nadejść, nie z powodu ciąży, ale jako zapowiedź zbliżającej się menopauzy. Z kolei Madame de Graffigny narzekała na swoje zdrowie i obawiała się najgorszego, tego, że może umrzeć.
W wieku czterdziestu ośmiu lat coraz rzadziej pojawiał się jej okres. Odczuwała nagłe uderzenie gorąca, różne bóle i choć wiedziała, że jest to naturalne, bała się zmiany. Do swojego przyjaciela pisała: Nie zamierzam zaczynać nowego życia, jak twierdzisz, mój przyjacielu. Nic się nie zakończyło, a wszystko, co wycierpiałam, było jedynie wynikiem upływu czasu. Czego powinnam się spodziewać, gdy wszystko dobiegnie końca? W tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku w Warszawie wyszła książka na temat rad dla kobiet. Rok później autor postanowił wydać kolejną część, tym razem skupiając się na menstruacji i menopauzie. W przedmowie pisał: Łaskawe to przyjęcie, które bez wątpienia przypisać trzeba ważności przedmiotu, zniewoliła mnie do pomnożenia mej pracy kilkoma uwagami, o której kobiety przez poczucie wstydu ze wstrętem wspominają. Dać im poznać to, co powinny wiedzieć z tak ważnego przedmiotu. Już na pierwszych stronach autor z pasją wyjaśnia, że jeśli kobieta zaniedba swoje zdrowie, zignoruje nieregularne miesiączki i zbyt późno zgłosi się do lekarza, może być już za późno na pomoc. Według niego wiele kobiet ryzykuje zdrowie wyłącznie przez przesadny wstyd, który każe im milczeć. W tym samym rozdziale autor rozbija stereotypy, podkreślając, że choć od wieków zmawia się, że krew menstruacyjna jest czymś trującym i złym, w rzeczywistości jest czystą i pełną życiodajnej energii. Menopauza zaś, często postrzegana jako coś tajemniczego i groźnego, to po prostu kolejny naturalny etap w życiu. Żadna kobieta nie powinna się jej bać, ani tym bardziej czuć się winna z powodu zakończenia miesiączkowania. Co ciekawe, według jego analiz to nie kobiety były w tym okresie narażone na śmierć, jak obawiały się same. Wręcz przeciwnie, między czterdziestym a pięćdziesiątym rokiem życia to mężczyźni umierali częściej niż kobiety, co stanowiło zaskakującą prawdę. Parę lat później w innej przetłumaczonej książce na język polski można przeczytać: upływ ten w kobiecie jest oznaką i, że tak powiem, miarą zdrowia. Bez niego piękność nie istnieje lub ginie. Porządek ruchów żywotnych psuje się, umysł słabieje i ciało niszczeje. W dziewiętnastym wieku higiena była dla kobiet nie tylko codziennym obowiązkiem, a wręcz jej wierną towarzyszką. Wszystko, co mogło poprawić zdrowie i komfort życia, wpadało pod tą szeroką kategorię. Zalecano po każdej miesiączce porządną kąpiel. Kobiety miały dbać nie tylko o ciało, ale też o zdrowie moralne, czytać odpowiednie książki, podejmować właściwą aktywność, a jeżeli lekarz uznał to za konieczne, odpoczywać. Żadnych skrajności. Ani mrozu, ani upałów. Najlepsze było umiarkowane powietrze, a w ich pokojach absolutnie nie powinno być intensywnie pachnących kwiatów. Dlaczego? Bo silne zapachy mogły jeszcze bardziej drażnić ich wrażliwe nerwy.
W tej epoce wierzono, że kobiety z natury miały temperament nerwowy lub krwisty, co według ówczesnych mędrców tłumaczyło nagłe wybuchy emocji, od gniewu i melancholii po czułość i radość. Do tego dochodziły niezrozumiałe bóle, które nie miały żadnego logicznego wytłumaczenia. Jeszcze na początku wieku angielski doktor twierdził, że okres trzeba traktować jak chorobę. Nie można zapomnieć, że pomimo rozwoju medycyny znajdowały się jednostki, które za wszystko obwiniały miesiączkę. To właśnie wtedy dziewczynki po raz pierwszy miały uczyć się kłamstwa. Matki przekazywały córkom, aby czuły wstyd i żeby nikomu nic nie mówiły, szczególnie mężczyznom. Przez te kłamstwa dziewczynki uczyły się złych wzorców i mogły nawet stoczyć się na samo dno. Młode dziewczęta wychowane w mieście przechodziły dojrzewanie wcześniej niż ich rówieśniczki na wsi. Były bardziej nerwowe i szybciej zaczynały się interesować modą czy urodą. W tym delikatnym okresie dojrzewania kontakt z chłopcami miał być ograniczony. Ich drażliwe temperamenty mogły nie wytrzymać i skończyć się napadem histerii. Wiktoriańskie podejście do miesiączki całkowicie różniło się od tego z epoki regencyjnej, która czerpała z myśli oświeceniowej. Na początku dziewiętnastego wieku zalecano podczas miesiączki jeżdżenie na koniu, tańczenie, szczególnie na świeżym powietrzu. Królowa Wiktoria była kolejną królową Anglii, która zmagała się z różnymi dolegliwościami. Jej cykl menstruacyjny był nieregularny, a same miesiączki wyjątkowo bolesne, do tego stopnia, że niejednokrotnie zmuszana była zostać w łóżku. Na uśmierzenie bólu stosowano konopie, najprawdopodobniej w formie wywaru, które w dziewiętnastym wieku powszechnie wykorzystywano w leczeniu kobiecych schorzeń, takich jak krwotoki z macicy, menopauza, bóle menstruacyjne czy poporodowe. Mając świadomość, jak uciążliwe mogą być te dolegliwości, królowa Wiktoria zadbała o to, aby jej synowa księżna Aleksandra była zwolniona z publicznych obowiązków podczas menstruacji. Informacje o stanie zdrowia księżnej przekazywał z dyskrecją jej osobisty lekarz. Oczywiście najważniejszym zadaniem tych informacji było kontrolowanie płodności młodej Aleksandry i odpowiadanie sobie na najważniejsze pytanie, czy jest w ciąży, czy jeszcze nie. Co by nie mówić, Wiktoria była produktem swoich czasów. Nie chciała, żeby jej synowa uprawiała zbyt dużo wymagającego sportu. Jazda konna według ginekologów pobudzało krwawienie z dróg rodnych, co w konsekwencji mogło doprowadzić do poronienia wczesnej ciąży. Ogólnie jakiekolwiek pobudzanie sfer intymnych sportem, tańcem, jazdą konną czy nawet czytanie romansów było niewskazane. Szczególnie jednak niebezpieczne były takie zachowania dla niedojrzałych panienek. Eliza z Branickich Krasińska skarżyła się nawet, że bruk na ulicach Warszawy bardzo szkodził młodym kobietom podczas tych dni. Hrabina generalnie radziła sobie z miesiączką odpoczynkiem i spokojem. W listach podkreślała, że podczas okresu leżała całymi dniami na sofie wystawionej na balkonie, aby oddychać świeżym powietrzem i zajmowała się malowaniem. Nie wychodziła z domu. Jeżeli miała coś zaplanowane, to przekładała to na inny, dogodniejszy termin.
Jak jej córka niespodziewanie dostała okresu, pisała do siostry: Już miałam wysłać telegram zapowiadający mój przyjazd, gdy Dame Therese nawiedziła Marię. Trudno szybko się pozbyć tej wizyty. Jak widać na tym przykładzie, kobiety często używały eufemizmów, aby opisać okres. Mogły to być przyjazdy różnych dam, ale częściej w listach znaleźć można wyrażenie takie jak moje miesiące, wizyta, choroba, moje reguły, oczyszczenie, moje sprawy, moje dni lub kolokwialne to. W medycznej nomenklaturze można było spotkać się z innymi terminami: menstruacja, miesiączka, period, regularności, czyszczenie miesięczne, przeczyszczanie miesięczne oraz wypróżnianie miesięczne. A więc co przeciętna kobieta wiedziała o swoim ciele na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku? Wiedza kobiet na temat własnego ciała była ograniczona i w dużej mierze zależała od przekazów ustnych głównie matek czy innych starszych kobiet. Jednak takie uproszczenie nie oddaje w pełni rzeczywistości. Choć medycyna rozwijała się dynamicznie, a naukowcy coraz lepiej rozumieli procesy biologiczne, takie jak menstruacja, ich odkrycia pozostawały zamknięte w akademickich podręcznikach, dostępne niemal wyłącznie dla mężczyzn. Dla kobiet, które chciały zdobyć wiedzę, istniały popularne poradniki. W jednym z nich doktor Józef Zielczak określił macicę mianem najważniejszego organu kobiecego. Jednocześnie zauważył, że wiele kobiet nie tylko nie wiedziało, gdzie ten organ się znajduje, ale także nie rozumiało jego funkcji. W innym poradniku autor zastrzegł, że musi omówić podstawy anatomii, aby czytelniczki mogły w ogóle zrozumieć dalszy wywód, choć rozumiał, że jest to dla nich nudne i suche. Aby jednak urozmaicić damom czytanie tego, tekst pisał w formie epistolarnej. Taka sytuacja świadczyła o ogromnej lukach w edukacji, które dotyczyły zarówno fizjologii, jak i zdrowia. Wśród mniej wyedukowanych kobiet wciąż dominowały przesądy i błędne przekonania. Niektóre z nich wierzyły, że brak miesiączki jest wynikiem działania duchów czy rzuconych uroków. W takich warunkach trudno było propagować wiedzę, że menstruacja to naturalny proces. Jeszcze trudno było tłumaczyć funkcję macicy czy jajników, skoro temat ten uważano za drażliwy, a nawet niestosowny. Lekarze coraz częściej ostrzegali przed próbami leczenia problemów zdrowotnych na własną rękę. Wskazywali, że konieczne jest zgłaszanie się do specjalistów, jednak w praktyce było to trudne. Druga połowa dziewiętnastego wieku to czas, gdy ginekologia jako odrębna dziedzina dopiero się zaczynała rozwijać. Brakowało odpowiednich placówek, a wiedza o możliwości korzystania z ich usług była ograniczona. Dopiero na przełomie wieku sytuacja się zaczęła zmieniać. W tysiąc dziewięćset pierwszym roku Elżbieta Fulli, Zauważyła, że jeszcze pięćdziesiąt lat wcześniej ginekologia była niemal nieobecna, a dziś specjalistyczne zakłady lecznicze są coraz bardziej oblegane. Przez większą część dziewiętnastego wieku menstruacja była opisywana głównie w kontekście płodności. Rzadko podejmowano tematykę samej menstruacji oraz anatomii. Matki dojrzewających dziewcząt, często same pozbawione dostępu do rzetelnej wiedzy, nie miały narzędzi, aby odpowiednio przygotować swoje córki. Lekarze próbowali zmienić ten stan rzeczy, jednak brak powszechnej edukacji i wciąż ograniczony dostęp do specjalistów spowolniał ten proces. Pomimo tych trudności, postęp w dziedzinie medycyny i zmiany społeczne stopniowo prowadziły do większej świadomości. Droga do tego była jednak długa, a wyzwania, jakie stawiała niewiedza, utrudniały przełamanie stereotypów i przesądów na temat kobiecego ciała.